Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
To właśnie te słowa wypowiedziane podczas pierwszej pielgrzymki Jana Pawła drugiego do ojczyzny tchnęły w Polaków nadzieję, tak potrzebną w tych szarych, smutnych czasach. Był promykiem wolności.
Sprawił, że Polacy się policzyli, zobaczyli, że jest ich więcej niż opresyjnej władzy komunistycznej. Udało nam się zjednoczyć.
Powstała Solidarność. Drugi raz papież Polak odwiedził nasz i swój kraj w czasie stanu wojennego. Po tym, jak komuniści próbowali zdusić ten płomyk nadziei, który on sam rozpalił cztery lata wcześniej.
Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali.
On tu nie przyjeżdżał po to, żeby zrobić pokaz siły. On tu przyjeżdżał po to, żeby zrobić pokaz wiary i nas tą wiarą umacniać.
A umacniać chciał przede wszystkim młodych. To ich wzywał do odwagi i wytrwałości w walce o to, co słuszne. Także tu, w tym symbolicznym miejscu.
Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakąś słuszną sprawę, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować.
Podczas wszystkich tych swoich pielgrzymek papież Polak zawsze podkreślał troskę o ojczyznę.
To jest moja matka ta ziemia, to jest moja matka ta ojczyzna, to są moi bracia i siostry. Te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić, nie mogą mnie nie boleć. Was też powinny boleć.
Przypominał, że wolność nie jest dana raz na zawsze, że solidarność to nie tylko ten znak, to znacznie, znacznie więcej.
Nie ma wolności bez solidarności. Dzisiaj wypada powiedzieć, nie ma solidarności bez miłości.
A miłością wielką darzył Jasną Górę. To tu, przed obrazem Czarnej Madonny, dokonał aktu zawierzenia całego kościoła. To tu spotykał się z młodymi. Podczas swego pontyfikatu był tu aż sześć razy.
Tą mądrość, tą wiedzę na temat Jasnej Góry bardzo, bardzo pogłębiał, wreszcie nazywając ją ołtarzem i konfesjonałem narodu.
Za to domem nazywał to konkretne miejsce w Krakowie.
Jakby się kto pytał, Franciszkańska trzy.
To w tym oknie papież pojawiał się, by spotkać się z wiernymi i im błogosławić, tym, których pasterzem był przez całe lata. Jan Paweł drugi do Polski wracał dziewięć razy. Ostatni raz trzy lata przed śmiercią.
Niestety jest to spotkanie pożegnalne.
Żegnamy Cię, alleluja.
Każdy z jego pielgrzymek mógł zapamiętać coś innego. Każdy coś wyjątkowego.